Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale Sunlight Tarot. Tarocistka Fortuna kłania się. Dzisiaj horoskop na miesiąc czerwiec dla wszystkich panien zodiakalnych, ascendentalnych, w słońcu, w księżycu. Kochani, jeśli macie ten znak, zapraszam bardzo serdecznie. Tarot, karty, wyroczni. Na koniec jedno dosłownie zdanie, króciutkie, podsumowujące. Dobrze, panna. Decydujące wydarzenia, jakie będą miały miejsce w tym miesiącu, czyli w czerwcu. Sprawy urzędowe, sądowe, sprawy z przeszłości, ale też wiele radości, miłość, porozumienie, wyjazdy wspólne, tutaj nowe projekty dotyczące jakichś umów. Możecie zakochać się, wyjechać wspólnie, podpisać bardzo ważną umowę, zakończyć edukację albo rozpocząć. Tutaj, moi drodzy, tak naprawdę przychodzi do Was sprawiedliwość, kochani. Także jeśli do tej pory dobrze postępowaliście, no to tutaj będzie pięknie w tym miesiącu, ale myślę, że będzie u wszystkich panien pięknie, bo jest ta radość. Słońce, jedna z najlepszych kart tarota. Możecie się zakochać w tym słońcu gdzieś daleko na urlopie. Możecie dostać wiadomość o ciąży waszej albo kogoś bliskiego. Tutaj tak naprawdę, moi drodzy, jest sprawiedliwość po waszej stronie i wielkie radości, wielkie, moi drodzy, zobowiązania, które tak naprawdę czekaliście na to, że ktoś się zadeklaruje, że ktoś się oświadczy być może. No, tu na pewno wydarzenia będą piękne. Finansowo, zobaczmy finansowo jak u Was. Finansowo. To tutaj finansowo jest, moi drodzy, stabilnie. Jest moc, raz lepiej, raz gorzej, ale tak naprawdę dążycie do wzrostu waszych finansów, bo z tej piątki monet przechodzicie od razu w dziesiątkę monet, czyli tak naprawdę w tym miesiącu możecie od y, początku miesiąca dążyć do pomnażania waszych finansów i na koniec miesiąca wychodzicie tak naprawdę z podwojoną ilością. Także tu będzie dużo radości. Myślę, że też sprawy finansowe są ważne ze względów na rodzinę, względy rodzinne. Może też rodzina będzie Was wspierać albo otrzymać jakiś spadek. No tutaj tak naprawdę rodzina, która dostarcza, pomocna jest, pomaga w tych finansach Wam. Na pewno Moi drodzy, nie stresujcie się tutaj tą piątką monet, bo tak naprawdę wy wychodzicie z takiego okresu trudnego i wchodzicie w coś lepszego w finansach. Trudny okres kończy się, macie moc, aby wyjść tak naprawdę i zwiększyć te swoje finansowe dobra. No dobrze, zobaczmy teraz w pracy. Praca. Co w pracy? W pracy są, moi drodzy, tak naprawdę troszeczkę przestoje. Myślę, że może będziecie na jakimś, moi drodzy, zwolnieniu lekarskim, albo też praca, coś się kończy, tak? Kończy się kontrakt i rozpoczyna się coś nowego. Tutaj sytuacja się wyjaśni. Podpowie Wam Wasza intuicja tak naprawdę, co w tej pracy robić dalej, bo jest zakończenie, idzie coś zupełnie nowego. Wasza intuicja tak naprawdę Wam podpowie, wyjaśni, na czym ta rzecz polega w tej pracy. Myślę, że możecie też oczekiwać, już Wy to wiecie, na, będziecie wiedzieć na początku miesiąca, że tutaj idą zmiany, tak? Czekacie na coś, co się ma wyjaśnić, co ma się zakończyć i rozpocząć coś zupełnie nowego w tej pracy. Tutaj idzie duże wyjaśnienie, ta zagadka, która była. Wy może będziecie pracować na własny rachunek. To coś było trudnego, rozpoczyna się tak naprawdę nowy etap, bo macie tą dziesiątkę mieczy, która mówi, to już jest zakończenie, już będzie teraz tylko lepiej. I wy sami będziecie wiedzieć, co dla siebie robić najlepszego, tak? Intuicja was pokieruje. Myślę, że to może być własna działalność dla wielu panien w pracy. Zobaczmy, przyjaciele, znajomi, jak to wszystko tutaj wygląda. Przyjaciele, znajomi, jak będziecie się czuć. Przyjaciele są i będą i powracają. Mogą być wspólne plany, podróże. Będziecie gdzieś zapraszani na jakieś uroczystości. Tutaj też przyjaciele będą pomocni w jakichś sprawach, nie tylko podróżowania wspólnego, ale będą pomocni przy załatwianiu jakichś dokumentów, spraw urzędowych. Tu, moi drodzy, są dalsze, tak jak gdyby Dalszy ciąg znajomości, dalsze znajomości, głębiej będziecie się poznawać, będziecie sobie pomagać, wspierać się. No, tu na pewno jest, moi drodzy, koło panny parę osób, przynajmniej jest jedna przyjaciółka i przyjaciel, na których możecie liczyć. Ale też jest więcej osób, bo przy kole fortuny zawsze to koło mówi, że jest więcej osób. Dobra passa w waszych znajomościach. Przyjaciele, którzy, tak jak powiedziałam, powracają. Te znajomości cały czas się wiążą, przedłużają. Nie ma zakończenia. Także nie będziecie sami. Co w uczuciach, w emocjach? Uczuciowo, uczuciowo, emocjonalnie. No tutaj, moi drodzy, tak naprawdę jest kobieta spełniona w uczuciach. Możliwe, że ktoś będzie Wam tutaj proponował związek, partnerstwo, może związek małżeński. Ktoś tutaj jest, mężczyzna koło Was, partner, osoba, która już jest z przeszłości z Wami, albo też przedłuża się ta znajomość. Uczuciowo będziecie spełnione, komfortowo. Tutaj tak naprawdę możecie być gdzieś razem na jakichś uroczystościach kościelnych, na jakichś um, wycieczkach, zwiedzaniu muzeów. Gdzieś będziecie y, albo planować ślub nawet. Y, dla wielu z Was jest tak naprawdę ochrona z góry. Y, to jest ktoś, być może nawet i z przeznaczenia, partner czy partnerka, tak? Bo karty tarota są dualne, zależy kto mnie ogląda, czy kobieta, czy mężczyzna. Tutaj, moi drodzy, jest czas wyjaśnienia, przedłużenia znajomości, zawarcia kontraktu. No bardzo spełniona panna tutaj. No pięknie to wyszło, tak? Tu jest spełnienie uczuć, spełnienie w uczuciach. Hmm. Co w rodzinie, w domu, kochani? Wasza rodzina. Wasza rodzina może jest gdzieś dalej od Was. Jest troszeczkę takiej przerwy.
Jest trochę myślenia, co tam w tej rodzinie dalszej może. Jest komunikacja i myślenie o podróży. Możliwe, że przyjazd kobiety albo wyjazd do kobiety. W rodzinie jest komunikacja, to jest najważniejsze. Jest tak jak gdyby chwilowe na początku miesiąca zniechęcenie, apatia. Jesteście zmęczeni może chwilowo waszą rodziną, ale cały czas utrzymujecie kontakt, chcecie podróży wspólnych, chcecie się zobaczyć. Także tutaj na pewno jest prawidłowo w rodzinie. W zdrowiu najważniejsze aspekty dla panny zdrowotnie. Na co zwrócić uwagę w zdrowiu przede wszystkim? Tutaj by się przydał masaż kości, kolana, układ pokarmowy, układ hormonalny. Tutaj drobne dolegliwości, które są, może wybierzecie się na masaż do fizjoterapeuty, może też jakąś akupunkturę będziecie mieć, może jakieś sesje reiki. Coś zrobicie dla swojego zdrowia tak naprawdę, co Wam poprawi humor, ale też będzie kosztowne, bo tutaj widać, że będziecie płacić za jakieś zabiegi, które sobie zrobicie tak naprawdę ekstra od siebie. Też, moi drodzy, kontrola waszych emocji, może być jakaś nostalgia, mogą być sprawy hormonalne, które są troszeczkę dokuczliwe. Ale tutaj nie ma zagrożeń. Na co ogólnie zwrócić uwagę powinny panny w miesiącu czerwcu? Na co ogólnie? Na coś się zdecydować, tak? Bo cały czas myślicie o jednej sprawie. Zamierzenia są, jakieś plany, układacie coś w głowie, ale nie możecie się zdecydować. Jest wewnętrzna walka. Walka z samym sobą albo walka też z kimś, może mm, z kimś z zewnątrz. Ale tak naprawdę uważajcie, żeby jak powiedzieliście A, trzeba powiedzieć i B. Możliwe, że będziecie się gdzieś przeprowadzać. Ogólnie zwróćcie uwagę na kości, bóle głowy i też, moi drodzy, układ e, krwionośny. Myślę, że tak naprawdę zmiana Wam jest potrzebna, bo widać, że ta zmiana jest po to, aby było lepiej w Waszym życiu. Żebyście poczuli się zwycięzcami. Tutaj tak naprawdę zwróćcie uwagę na swoje dobro, tak?
I możliwe przeprowadzka właśnie, możliwa przeprowadzka, zmiana miejsca zamieszkania i moi drodzy, to będzie dobra decyzja. I oczywiście wyrocznia na sam koniec, wyrocznia dla panny magicznych wróżek, asertywność. Broń swoich przekonań i mów tak jedynie wtedy, gdy tego naprawdę chcesz. I tym akcentem, moi drodzy, kończę ten horoskop. Pozdrawiam i życzę wspaniałego miesiąca czerwca. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach.